Dzień dobry, witam Państwa jak zwykle bardzo serdecznie. Za nami wielkie uroczystości związane z książką. To oczywiście kolejne warszawskie targi książki. Tymczasem odbyły się w zupełnie innym miejscu niż do tej pory. Nie w Pałacu Kultury, tylko na Stadionie Narodowym. Nie wiem, czy było tak pięknie, jak bywało to w tym starym miejscu. Ale również za nami jest wspaniała uroczystość dziecięca związana z książkami, która miała miejsce właśnie w parku przy Muszli. A to, jak książki są bardzo lubiane i to, jak rodzice zachęcają dzieci do czytania książek i do słuchania, jeśli im się czyta, to właśnie było dowodem, ile ich tu było przebranych za bohaterów swoich książek, jak również to, że mogli spotkać się z autorami pisanych opowiadań i wierszy. Jakie to cudowne móc ciągle z książką obcować. Spotykam się z Państwem po raz kolejny na ławeczce, żeby przypomnieć dawne rzeczy, dawne książki, które się ukazały jakiś czas temu. Zawsze bardzo blisko i bliska mi była książka, jak również i muzyka. Stąd proszę się nie dziwić, że okładki płyt, płyty z y, ludźmi, których bardzo cenię i bardzo lubiłam słuchać. Na początek pan Stefan Kisielewski, Abecadło Kisiela. Chcę Państwu opowiedzieć, jak to się stało, że w ogóle powstał takie abecadło pana Kisiela. Otóż miał być kręcony film o tym, co robił, co pisał właśnie pan Stefan Kisielewski. Wstęp do tego abecadła napisał Tomasz Wołek, opowiadając nam tę historię. Bo wiadomo, że film ma czas ograniczony, ale rozmowa z panem Stefanem przerodziła się w tak ciekawą opowieść, że nie wystarczyłoby to, co miał do powiedzenia o sobie na jeden ograniczono czasowo film. Stąd to abecadło. Dlatego, że kiedy scenarzysta usiadł przy wielkim stole pana Kisiela i zaczął spisywać osoby, o których rozmawiali, i bardzo ciekawe anegdoty, które pan Stefan miał do opowiedzenia, to okazało się, że tych nagród, tych osób zebrała się setka. Trzeba było wybierać. I tak tytułem odrzucania, dokładania powstało właśnie to abecadło.
A jeśli już pan Kisielewski, który miał tak zacnych znajomych, to będą to biogramy, anegdoty ciekawych ludzi, pisarzy, poetów, polityków, ludzi kościoła, ludzi polityki, ludzi historii, wszystkich tych, których pan Kisielewski na swojej drodze spotkał. Był, jak mówią o nim, osobą bardzo odważną, niezależną. Opowiada o tym, jak mieszkał w Krakowie, kiedy przeniósł się do Warszawy. Opowiada o tych ludziach, których lubił i których lubił mniej, ale którzy byli zawsze dla niego osobami ważnymi, bo wtedy, kiedy się spotykali w czytelniku czy w każdym innym miejscu, mieli możliwość porozmawiania o książkach, mieli możliwość porozmawiania i o polityce, i o tym wszystkim, co się wtedy w latach pięćdziesiątych i później w naszej ojczyźnie działo. To książka do czytania, gdzie się otworzy, ale nazwiska zacne i ciekawe. Oczywiście nie mogło tu zabraknąć Jerzego Waldorffa, z którym robili sobie różne psikusy. I tych opowieści i anegdot właśnie z tym duetem jest związanych najwięcej. Natomiast te płyty, które się pojawiły, to za sprawą drugiej książki. I są to trzy bardzo znane i ważne nazwiska. Napisał tę książkę Lucjan Kydryński. Tytuł jej Marek i Wacek. Historia prawdziwa, bo to książka o Marku Tomaszewskim i Wacku Kisielewskim. Pan Lucjan Kydryński opowiada, jak to się stało, że w ogóle się poznali. To jeden z pierwszych ich wyjazdów do Ameryki z grupą artystów polskich. Oczywiście najważniejszą grupą w gronie tych gości był zespół Czerwono-Czarnych, ale również i wielu solistów. To właśnie tam na Batorym pan Lucjan Kydryński poznał ten znakomity duet. Jak mówiło się o nich w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, to najwięksi ludzie i bardzo znani, zacni polskiego show biznesu. Pan Marek Tomaszewski osiadł w Paryżu. Wacek mieszkał w Warszawie. Spotykali się, żeby ćwiczyć w połowie swojej drogi, czyli w tak zwanym na tamte czasy R F N-ie, i grali swoje duety. To przepiękne utwory, które zostały zaaranżowane, Zagrane przepięknie na dwa fortepiany. Nikt nie przypuszczał, że słynny Wacek stanie się pianistą. Miał również wielkie zdolności malarskie. Na początku rysował, malował. Kolory, których używał, były bardzo zdecydowane. Ale ponieważ wywodził się z rodziny muzycznej, przecież ojciec był muzykiem i kompozytorem, to również posiadł zdolności muzyczne. Profesor Drzewiecki, u którego pobierał nauki, mówił, że gdyby zechciał, gdyby zechciał więcej pracować, mógłby nawet wziąć udział w konkursie chopinowskim. To były wspaniałe utwory. Grali wspaniałych mistrzów. Grali Schuberta, Schumanna, Chopina, Beethovena, Liszta. A jak inaczej grali te utwory, warto sobie przypomnieć, słuchając ich płyt. To naprawdę wielka uczta dla ducha, słuchając to, co oni robili, jak cudownie się rozumieli, jak cudownie te utwory brzmiały. Szkoda, że tak się to skończyło, że ten duet już nie istnieje, ale płyty, muzyka, która została i to, co grali ze sobą, przebrzmiewa i brzmi do tej pory. A na zakończenie chciałam przypomnieć Państwu książkę pana Marka Krajewskiego. To człowiek rocznik sześćdziesiąt sześć. Jest wykładowcą na Uniwersytecie Wrocławskim. Zabłysnął w wydawnictwie W A B, ale teraz jego książki ukazują się w Znaku. Pisze o Wrocławiu. Ja tutaj mam Koniec świata w Breslau. Pozwoliłam sobie przypomnieć tę książkę, dlatego że być może wkrótce będziemy mieli możliwość i okazję spotkania się z panem Markiem Krajewskim na spotkaniu w Tomaszowie. To Wrocław czasów przedwojennych, mroczny, zakazany, pełen różnych chuligańskich wybryków i różnych niekoniecznie grzecznych ludzi. I wspaniała postać komisarza Eberharda Moka. To on właśnie goni przestępców. Ciekawostką tej książki jest to, że giną przypadkowi ludzie, ale zawsze przy nich znajduje się kartka z kalendarza, która staje się tajemnicą tej zagadki do rozwiązania. Pochłonięty nasz detektyw swoimi służbowymi pracami zaniedbuje swoją cudowną i wspaniałą żonę Sophie.
Ale to ciekawa historia Wrocławia tamtego dawnego okresu. Tych książek napisał kilka i myślę, że warto do nich wrócić. Ci, którzy czytali, ci, którzy nie czytali, niech przeczytają, co by spotykając się z autorem, mieli i było o czym rozmawiać, czego bardzo serdecznie Państwu życzę. A przeżyć muzycznych z duetem Tomaszewski i Kisielewski również. Dziękuję bardzo, jeśli zechcieli ze mną Państwo być przez tych kilka chwil.